Jest sum, jest, kurde ryba.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Jest piękny sumik.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Cześć, witajcie na moim kanale Napięta Żyłka. Dzisiaj mam dla Was kilka porad, jak skutecznie łowić ryby na spinning. To będą to bardzo proste zasady, także nie tylko dla spinningisty, ale dla każdego wędkarza. Najważniejszą poradę oczywiście podam na końcu tego filmu, żebyście sobie to zapamiętali. A teraz porada numer 1. Znajomość miejscówek. Chodzi mi o to, żeby po prostu też nie bać się zapytać się wędkarzy.
you're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Jeżeli jesteś w jakimś miejscu nowy, to po prostu się pytaj, tak? Ja akurat bardzo dużo chodziłem na ryby i sam wynajdywałem różne miejscówki przez to, że mam pewną wiedzę na temat tego, gdzie ryby lubią przebywać. Natomiast później jakby dostawałem potwierdzenie, że faktycznie w tych miejscach są ryby, ale nie tylko. Czasami ktoś mi podpowiedział, pokazał i dzięki temu łowiłem swoje pierwsze ryby albo też właśnie życiówki. Warto znać takie podstawy w wędkarstwie, gdzie dany gatunek ryby o danej porze roku, dnia przebywa. Tak, żebyśmy po prostu wiedzieli, gdzie możemy uderzać. Na przykład, że ryby bardzo lubią różne ujścia, dojścia innych rzeczek, na przykład do wielkiej rzeki, jakieś zakręty, główki, gdzie się zatrzymują, jakieś doły, więc warto takie miejsca szukać. Porada numer 2 to znajomość gatunku ryb. Trzeba wiedzieć, jaka ryba kiedy żeruje. To jest bardzo ważne. Ja na przykład bardzo chciałem złowić sandacza. Dużo byłem nad wodą, dużo chodziłem nad Wisłę.
I było to dla mnie prawie że niemożliwe. Nie znałem się też na te ryby tak bardzo. Słyszałem tam, że bierze w czerwcu, że na jesień. No i przyszła jesień, wrzesień, październik, listopad. Nałapałem się tych sandaczy jak nigdy. Oczywiście niestety nie złapałem żadnego wymiarowego, ale naprawdę te sandacze brały na potęgę, więc po prostu znajomość tego, kiedy ryby biorą, kiedy jaki gatunek. Też wiemy, że sandacz bardzo lubi żerować nocą, więc myślę, że to jest bardzo ważne, żeby właśnie takie podstawy znać, a możecie się tego dowiedzieć od różnych youtuberów. Może i ja też nagram jakiś oddzielny film poszczególnych gatunków, gdzie przebywają, co jedzą, kiedy można je najlepiej łowić. Porada numer 3 to odpowiedni sprzęt, odpowiednia wędka. Wiadomo, że kiedy wybieramy się na pstrągi, na klenie, na jazie, zakładamy sobie jakąś żyłeczkę, taką odpowiednią, na przykład od 0, 0,18, 20, 22, szczupak, okoń, sandacz, sum, wiadomo, czy okoń może przesadziłem, ale szczupak, sandacz, już zakładamy plecioneczkę, odpowiednia gramatura główki, tak, jeżeli łowimy na gumę, ponieważ jeżeli łowimy z opadu i potrzebujemy, żeby nasza przynęta spadła szybko, a wiemy, że woda ta jest głęboka, więc musimy dostosować właśnie odpowiednią gramaturę. Jeżeli łowimy w płytszych miejscach, to ta gramatura jest mniejsza, albo jeżeli po prostu nie łowimy z opadu, tak? Dobry kołowrotek. Porada numer 4, najmniej istotna porada. Oczywiście jeżeli podaję to jako poradę, to ma to znaczenie, ale myślę, że najmniej to jest istotne. Chodzi o pogodę, o warunki atmosferyczne, które jakoś wpływają na te ryby. No, jest to na pewno jakoś zbadane, jakby sprawdzone przez wędkarzy, ale najmniej istotne i jakby to, co powiem zaraz, czyli porada numer 5, będzie właśnie najważniejszą i trochę przeciwną tej, którą powiem teraz. Ponoć łowieniu ryb sprzyja na przykład wiatr południowy, zachodni, z kolei północny, wschodni już nie, już źle działa na aktywność ryb. Co tam jeszcze mamy? Ciśnienie, tak, że ryby na przykład nie lubią takich skoków ciśnienia. Bardziej właśnie jest sprzyjające to, kiedy ciśnienie przez kilka dni jest takie same, tak samo temperatura.
Porada numer 5 to po prostu łowić, łowić i jeszcze raz łowić. Tak, to jest najważniejsza zasada. Trzeba chodzić na te ryby, trzeba być, czy deszcz pada, czy jest gorąco, czy jest miło, czy nie. Po prostu trzeba na te ryby chodzić, znajdować sobie czas. Dla bardziej takich szalonych, wytrwałych, to nawet wstawać w nocy, tak. No jest to wtedy naprawdę przygoda i wędkarstwo nabiera smaku. Pamiętajcie, że natura jest nieprzewidywalna i z rybami to jest naprawdę tak, że nawet za granicą, nawet na rzece Ebro możecie sobie znaleźć takie filmy. Oglądałem ostatnio Wędkarz Pro, a nawet Kamil Łysy Wąż Walicki, chyba tak się nazywa jego kanał, jak byli właśnie na Ebro. Są piękne okonie, piękne ryby i przewodnicy pokazywali, tak, gdzie można te ryby łowić, że naprawdę biorą na potęgę. No okazywało się, że przez kilka dni nie udawało się złowić, znaczy coś tam łowili na pewno, tak? Zawsze wychodzili z jakąś rybą, ładną rybą, ale jednak nie było to aż tak bardzo jak przewidywali. I okazywało się, że nawet to nie jest tak, że tylko w jeden dzień może ryba brać lepiej, a w drugi dzień gorzej, ale nawet, że w jeden sezon może ryba brać lepiej, a na drugi sezon gorzej. Więc po prostu trzeba chodzić i próbować, nie zniechęcać się, szukać, próbować cały czas zrzucać. Ja akurat teraz jestem na rybach, no niestety nic nie wychodzi nawet, ale się nie zniechęcam, tak? Wiem, że po prostu może nie jestem w odpowiednim czasie, może teraz w nieodpowiednim miejscu, może ta ryba po prostu nie bierze, nie żeruje, więc nie zniechęcam się tym. Na tym polega wędkarstwo. To jest niesamowite, że czasami możesz chodzić w jedno miejsce rzeki i nic, zupełnie nic, totalna cisza, a pójdziesz innym razem i wyciągniesz tyle ryb i różnych gatunków. Ja raz miałem taką właśnie taki dzień nad Pilicą, że często tam chodziłem i naprawdę zacząłem się zniechęcać, że nic tam nie mogę złowić. I pamiętam ten dzień, kiedy poszedłem, najpierw zerwał mi się szczupak, później złowiłem okonia na woblera, później poszedłem jeszcze kawałek dalej i trafił mi się boleń 65 cm, więc i to była jakby ryba za rybą, tak, więc czasami jest tak, nie wiem, czy to każdy tak ma, ale takie rzeczy się po prostu czuje, tak, że ta ryba będzie. Więc polecam Ci, bracie, nie zniechęcaj się, chodź na te ryby, łów, to jest najważniejsze. Oddychaj tym powietrzem świeżym, oderwij się od smartfona, oderwij się od telefonu, od komputera, idź, odpocznij, bo to też jest w tym wszystkim ważne, żeby obcować z przyrodą.
Dzięki za wysłuchanie, mam nadzieję, że porady się przydadzą. Łapka w górę, jeżeli się podobało, daj jakiś komentarz, subskrybuj, jeżeli nie subskrybowałeś jeszcze i udostępnij innym. A ja zabieram się dalej za łowienie. Pozdrawiam.
Give me ice and fire.